Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj będziemy łowili nad Przemszą, na delikatny spławik.
Jest dosyć zimno, minus cztery stopnie i co chwilę pada śnieg.
Ale mamy nadzieję na jakąś rybę. Dzisiejszy zestaw prezentuje się tak. Jednogramowy stały spławiczek. Potem mamy śrucinki i długi przypon z haczykiem czternastką. No i przypon też grubość czternaście i ochotka na końcu. Będziemy wędkowali na pszenicę Jacksona i popróbujemy też na sztuczną ochotkę Berkleya. Takie coś. Pierwsza płoteczka. No dawaj do wody.
Okej.
Mam.
Dzisiaj płoć, traper, bez dodatków, żeby nie przekarmić.
Zanęta. Dwie małe kulki, żeby nie przekarmić tych ryb. Tylko. Okej. Dobra.
Zmieniliśmy miejsce, bo widziałem tam kawałek dalej stado płoci. Teraz jesteśmy centralnie pod mostem. Trochę hałasują samochody, ale myślę, że mnie słychać.
Jest ochotka kolejna w nowym miejscu. Wraca do wody.
Piąteczka wraca do wody. Jest okoń. Olbrzym, ryba dnia. Na ochotkę.
Jest kolejna.
Mamy już na dzisiaj wędkowanie. E, tak jak widzieliście, tam połowiliśmy parę sztuk drobnicy, ale no nic konkretnego niestety się nie uwiesiło. E, chcemy was poinformować, że teraz filmy będą pojawiać się trochę częściej. Mamy nadzieję, że uda nam się wrzucać <clears throat> jeden tygodniowo, co najmniej. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć.